Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj moimi gośćmi są Dorota i Artur, którzy są małżeństwem od dwudziestu lat, formują się we wspólnocie Przyjaciele Oblubieńca, wspomagają małżeństwa i rodziny, prowadzą projekt, który się nazywa Małżeńskie Zmagania. Szczęść Boże, witajcie.
Szczęść Boże, witamy serdecznie.
Szczęść Boże, witamy serdecznie.
I chciałam zacząć tak od samego początku w ogóle, jaka jest wasza historia jako małżeństwa, jak się poznaliście, jak to wyglądało u was.
Poznaliśmy się w bardzo takim y, tanecznym, można powiedzieć, rytmie, bo poznaliśmy się na weselu, y, gdzie y, tak na dobrą sprawę każdy z nas y, przyszło bez osoby towarzyszącej.
Mhm.
I od, od poznania się na, na tym weselu tak rozpoczynaliśmy naszą znajomość i tańczymy do dziś.
I warto dodać, że to było ponad trzydzieści lat temu, także znamy się bardzo, bardzo długo, więc gdzieś tam też przechodziliśmy wspólnie, można powiedzieć, te lata młodzieńcze, potem taką wczesną dorosłość, potem już w małżeństwie, no i tak, tak trwamy do dzisiaj.
Mhm. Mhm.
No takich chyba, można powiedzieć, przypadków nie ma, więc pewnie Pan Bóg chciał, żebyśmy na tym weselu w naszych wspólnych takich, no ta nasza wspólna rodzina, tak, żebyśmy tam się...
Mhm.
No i tak zostaliśmy do dzisiaj.
A jak wasz wyglądał ślub? Jak pamiętacie ten najważniejszy dzień?
To był piękny dzień, bo to był październik.
Październik, szesnastego października, więc to była też rocznica wyboru papieża Polaka, także też taka szczególna data.
Mhm.
Jak na październik dzień bardzo słoneczny, tam potem troszkę się popsuło, ale sam ślub i, i, i w ogóle ten dzień pamiętam jako taki naprawdę bardzo piękną polską złotą jesień.
Mhm.
Także no taki też niesamowite okoliczności przyrody też były, nie?
Ja myślałam, że zapamiętałeś mnie w pięknej sukni.
No tak, ale wiesz, ta, że tak powiem, otoczka i atmosfera też jest istotna, nie? I Pan Bóg też o to zadbał.
No tak. Tak.
Tak.
Tak, to był piękny dzień, taki pełen emocji, ale też takiej radości, że to jest, zaczyna się, można powiedzieć, nowy etap w naszym życiu i pełen takiej nadziei, takiej radości wkraczaliśmy w ten nasz związek małżeński.
Mhm.
Jako też bardzo młodzi ludzie, no bo ja miałem dwadzieścia pięć lat miałem, jak, jak braliśmy ślub, żona trzy lata młodsza, więc dwadzieścia, dwadzieścia dwa.
Mhm. Ile mieliście lat?
Więc no, dzisiaj można powiedzieć, że bardzo wcześnie wyszliśmy, zawarliśmy związek małżeński, bo dzisiaj gdzieś te tendencje są takie, że, że później te, te związki małżeńskie się zawiera.
Mhm. Tak.
Natomiast w tamtym czasie to było chyba takie normalne.
Mhm. A powiedzcie mi, czy y, Bóg był obecny w waszym małżeństwie jakoś tak od początku, czy mieliście tą relację z Panem Bogiem? Jak to wyglądało u was?
Ja od zawsze byłam gdzieś blisko Pana Boga i, i, i w sposób szczególny ten dzień właśnie zaślubin był takim dla mnie osobiście takim pięknym czasem oddania nas w ręce Pana Boga. I pamiętam, jak w dniu ślubu właśnie tak prosiłam też o taką, o taką opiekę nad nami, bo, bo jako młodzi ludzie zaczynamy coś, czego nie znamy.
Mhm. Mhm.
I, i myślę, że taka ufność do, do Pana Boga w to, że On nas poprowadzi, że On pomoże nam, nawet kiedy pojawią się trudy, to jest, myślę, w nas do dzisiaj.
Mhm.
Zaraz po, po ślubie byliśmy, można powiedzieć, blisko jeszcze w takiej relacji z Panem Bogiem, ale to była bardziej taka relacja, myślę, taka wyuczona, taka, którą wynieśliśmy z własnego domu, z takich doświadczeń.
Mhm.
To nie była taka świadoma relacja jeszcze z Panem Bogiem. I po drodze, gdzieś w takich pierwszych latach naszego małżeństwa, gdzieś po drodze zagubiliśmy jednak tego Pana Boga.
Mhm. I i jak go odnaleźliście? I jak to wyglądało w ogóle, że zaczęliście świadomie jakoś szukać go w tym związku, czy, czy jakoś tak przypadkowo wyszło?
Tak, nasze małżeństwo przeżywało w pewnym momencie taki kryzys. Ja miałam też takie poczucie, że no coś jest nie tak, że no nie miało być <laughs> tak jak, tak je, tak jak jest. I to był taki moment, kiedy faktycznie mój mąż bardzo zaangażował się w pracę swoją, bo, bo miał swoją firmę, w związku z tym no, troszeczkę zeszło to już na, na taki, można powiedzieć, pracoholizm, więcej go w domu nie było przy mnie i, i każdy dzień, jakieś właśnie święta, każda, każda wolna chwila, niedziela, no to było zajmowanie się sprawami firmy i sprawami rodzinnymi.
Mhm.
I ja pamiętam, że to był taki dla, dla nas konkretny kryzys, dlatego że bardzo oddalaliśmy się od siebie. Nasza relacja, no, można było powiedzieć, że tak, tak na dobrą sprawę nie było tej relacji między nami, że łączyło nas właśnie malutkie dziecko, rachunki do opłacenia i że tak coraz bardziej każdy dzień oddalał nas od siebie. I to był taki też czas, kiedy ja, ja powiedziałam, nie chcę tak dalej. I to był ten moment, kiedy zaczęłam szukać, szukać pomocy Pana Boga, wręcz krzyczeć tak do, do Niego w takim wołaniu o pomoc, że, że dopomóż nam, bo sami nie damy rady.
Mhm.
I to był taki moment, kiedy Pan Bóg tak namacalnie zaczął działać w naszym życiu, bo kiedy my Go zaczęliśmy szukać na nowo, to On dał się nam odnaleźć.
Mhm.
To był też taki, można powiedzieć, też intensywny taki czas szukania z naszej strony, bo też po takich różnych trudnych doświadczeń, też jakiegoś takiego załamania naszej relacji.
Mhm.
No, widzieliśmy, że nasze małżeństwo, jeżeli dalej będziemy gdzieś tam robić po swojemu, to po prostu nasze małżeństwo się rozsypie i po prostu nie będziemy razem, nie?
Mhm.
I też no, wiedzieliśmy, że, że wszystkie ludzkie gdzieś tam środki zostały wyczerpane i w związku z tym tylko interwencja Pana Boga może coś tutaj zmienić, nie? I zaczęliśmy Pana Boga bardzo intensywnie szukać.
Mhm.
Zaczęliśmy, yy, zaczęliśmy się tak po prostu modlić też rodzinnie, tak jak potrafiliśmy. To nie była jakaś modlitwa nie wiadomo jak wyszukana, tylko po prostu yy, wertowaliśmy internet, szukaliśmy różnych modlitw, wklejaliśmy je w zeszyt i codziennie, pamiętam, ten cały zeszyt wertowaliśmy i codziennie te wszystkie modlitwy odprawialiśmy, bo po prostu nie umieliśmy się modlić, nikt nas tego nie nauczył, więc modliliśmy się tak, jak potrafiliśmy.
Mhm. Mhm.
Zaczęliśmy jeździć na, tak, na, na mszę z modlitwą o uzdrowienie. Niedaleko Lublina jest taka miejscowość Wąwolnica, tam cudowna figura Matki Bożej.
Mhm.
Bardzo szczególne miejsce, sanktuarium piękne, także zapraszamy, jak ktoś by był przy okazji na Lubelszczyźnie, to, to warto odwiedzić to miejsce. Raz w miesiącu tam są właśnie takie msze z modlitwą o uzdrowienie. Jeszcze wtedy prowadził to egzorcysta świętej pamięci ksiądz infułat Jan Pęzioł.
E, a powiedz, kiedy właśnie, bo jeżeli ktoś może właśnie chciałby się wybrać, kiedy są te msze, i w jakie dni i jaka godzina?
Kiedyś to była czwarta sobota, tak? Sobota?
Tak, tak.
Czwarta sobota miesiąca, natomiast nie mamy naj, naj, najbardziej aktualnych danych, ponieważ dawno już tam nie byliśmy niestety.
Natomiast nie mamy teraz aktualnie,
Mhm.
bo zaczęliśmy sami tak posługiwać.
Tak, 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 bardziej skupiliśmy się już tutaj na, na, na naszym mieście. Natomiast jeżeli ktoś wejdzie na stronę sanktuarium w Wąwolnicy, tam wszystkie informacje znajdzie i tam do dzisiaj przyjeżdża masa pielgrzymów i naprawdę tam się dzieją niesamowite rzeczy.
Mhm.
Ale to był taki właśnie początek naszej drogi nawrócenia. Gdzieś właśnie tamto miejsce i Matka Boża Kębelska.
Tak, i takie przez dwa lata jeździliśmy regularnie i też takie prosiliśmy o takie nawrócenie naszego serca i, i faktycznie Pan Bóg
I Pan Bóg zaczął tam bardzo mocno działać, bo uzdrawiać nasze relacje, za, zabierał na przykład nasze nałogi, bo ja też paliłem papierosy i pamiętam, kiedy wracaliśmy kiedyś z Wąwolnicy właśnie z tego nabożeństwa, poczułem takie pragnienie, żeby to zostawić.
uzdrawiać nasze serca, tak. Serce.
I, i po prostu Pan Bóg to zabrał w jednym momencie.
Mhm.
To też takie niesamowite doświadczenie. Od tamtego czasu minęło już chyba dwanaście lat i, i nigdy nie sięgnąłem po papierosa od tamtej, od tamtej pory, więc to też takie niesamowite doświadczenie uwolnienia od nałogu. No i kolejnym krokiem było, były rekolekcje w naszej parafii, które, które prowadził ksiądz Krzysztof Kralka, Palotyn.
Po tych rekolekcjach było seminarium Odnowy Wiary, na które no, po prostu poszliśmy. No i od tamtej pory jesteśmy we wspólnocie, więc to już trzynaście bodajże lat, jak jesteśmy we wspólnocie Przyjaciele Oblubieńca, która właśnie ta wspólnota powstała przy naszej parafii.
Mhm.
Także no, to było takie z jednej strony szukanie nasze Pana Boga, a z drugiej strony taka bardzo mocna odpowiedź Pana Boga i, i takie przyciągnięcie nas do siebie na pewnym etapie.
Mhm. No i jest to niesamowite, że zauważyliście ten kryzys, tak, i chcieliście coś robić, a nie tak, y, jak no niestety w dzisiejszych czasach wiele małżeństw rezygnuje, tak, no poddają się, a wy zawalczyliście i to jest piękne i weszliście w tą współpracę z Panem Bogiem w tym. A powiedzcie, jak teraz, y, dbacie o tą swoją relację, żeby ona z każdym dniem, e, była jeszcze piękniejsza, jeszcze owocniejsza. Jak to teraz wygląda?
To może ty teraz zacznij. <clears throat>
To znaczy nie ma jak gdyby jednej recepty na to wszystko, nie? Na, na relacje.
Mhm.
To jest taka suma różnych małych kroków, które codziennie potrzebujemy stawiać. Także nie mamy jakichś takich złotych rad, że rób, rób jakiś konkretny przepis i to, to osiągniesz szczęście małżeńskie. Nie, to też po, po, po tych latach małżeństwa mm, coraz bardziej dochodzi do mnie, jak ważna jest też sztuka odpuszczania pewnych rzeczy, zostawiania takich swoich ambicji, bo na początku naszego małżeństwa bardzo się ścieraliśmy w związku z tym, że mamy bardzo podobne temperamenty, takie dosyć żywiołowe.
Mhm. Mhm.
No i dochodziło do, do takich właśnie tarć bardzo mocnych między nami, nie? Bo, bo nikt nie chciał ustąpić, każdy chciał, żeby jego racja była na wierzchu.
Mhm.
W tym czasie zdaliśmy sobie sprawę z tego, że to jest bez sensu, że ja nic nie... Co z tego, że ja wygram jakąś tam sprzeczkę czy kłótnię i, na, i, i moje zdanie będzie na wierzchu, jak to zaważy na jakiejś takiej długotrwałej naszej relacji. Więc też nauczyliśmy się odpuszczać pewnych rzeczy, nauczyliśmy się y, zwalniać trochę też w życiu.
Mhm.
I, i też y, Pan Bóg zaczął naprawiać naszą relację poprzez takie wspólne robienie pewnych rzeczy, czyli my się wspólnie zaangażowaliśmy we wspólnocie też bardzo mocno. Byliśmy przez wiele lat liderami tej wspólnoty, dużo posługiwaliśmy też. Potem ten projekt małżeński powstał, też dużo posługiwaliśmy dla małżeństw. Napisaliśmy dwa kursy małżeńskie, plus tam jakieś podręczniki takie właśnie formacyjne. I też zaangażowaliśmy się wspólnie w robienie pewnych też dzieł dla ludzi, dla Pana Boga i to też nas bardzo mocno do siebie zbliżyło. Także myślę też, Ważne jest, jak małżonkowie mają coś takiego ze sobą wspólnego, że, że mogą wspólnie w coś się zaangażować, nie cokolwiek.
Mhm. Mhm.
Bo najgorzej jest, jeżeli małżonkowie są zupełnie oddzielnie, każdy ma jakieś swoje zainteresowania, każdy ma inne hobby, mąż chodzi na ryby, żona coś tam robi w domu, nie? I są oddzielnie. A jeżeli znajdzie się taką przestrzeń, żeby pobyć razem, choć to mogą być proste, że to nie muszą być jakieś wymyślne hobby, to może być wspólny rytuał wypicia kawy na przykład rano, czy, czy po południu, czy, czy wspólne, nie wiem, wspólny spacer, cokolwiek, nie? Żeby po prostu pobyć ze sobą razem, coś wspólnie zrobić, coś wspólnie zaplanować. To nie jest łatwe w dzisiejszym świecie, bo też dużo pracujemy, jest, pracujemy w różnych zawodach też, więc, więc ja pracuję na zmiany, często też na, na, mam nocne dyżury, ponieważ tam pracuję w zawodzie medycznym, więc, więc jest różnie. Natomiast szukamy tej takiej wspólnej przestrzeni. I to myślę jest ważne, żeby znaleźć takie momenty, żeby ze sobą pobyć.
Tylko właśnie to, o czym Artur wspominał, no właśnie to takie bycie dla drugiego. W momencie, kiedy podejmuję decyzję każdego dnia i chyba o, tego nas Pan Bóg nauczył, że każdego dnia podejmuję decyzję, że ja chcę kochać tą, tą drugą osobę, że każdego dnia chcę zrobić dla niej coś dobrego, że każdego dnia chcę ją w jakiś sposób uszczęśliwić, to szybko sobie zdaję z tego sprawę, że po prostu czasami jestem tak zmęczona, że nie mam siły na jakieś szalone pomysły, które moglibyśmy zrobić w małżeństwie, które by nas uniosły w tej naszej miłości, ale po prostu bycie, bycie blisko, bycie razem, bycie w takim, w takim, w takiej obecności dla siebie, żeby po prostu usłyszeć, jak ta druga osoba spędziła dzień, żeby usłyszeć, jak się dzisiaj czuje, po prostu. Takie, można powiedzieć, zwykłe, prozaiczne rzeczy, ale tak jak mąż wspominał, no my dużo pracujemy i pracujemy w różnych godzinach i czasami bywa tak, że naprawdę gdzieś mijamy się i każda taka wspólna chwila to jest właśnie to budowanie tej spoiny, tej, tego naszego małżeństwa, to, to scalanie naszego małżeństwa.
Mhm.
To jest jedna rzecz, a kolejna rzecz, o której też chciałabym powiedzieć, co, co nam pomaga, to też na pewno, no tutaj Artur wspomniał też o, o takim robieniu czegoś razem. W momencie, kiedy wróciliśmy do Lublina dwa lata temu, kiedy tam w Lisznej prowadziliśmy ten dom formacji małżeństw, to każdy z nas, można, można powiedzieć, że zawodowo zaczęło dalej się rozwijać i w związku z tym coraz mniej mieliśmy też tego czasu na to, żeby coś robić razem, żeby razem posługiwać.
Mhm.
I na początku we mnie rodził się też taki bunt, no kurczę, no tracimy coś, nasze małżeństwo coś traci, bo nie robimy tego razem. A po pewnym czasie zobaczyłam, że faktycznie nam to w jakiś sposób przyzwyczailiśmy się do tej naszej wspólnej posługi, ale też Pan Bóg chce dla nas rozwoju na każdym etapie naszego małżeństwa. I Pan Bóg też nie chce, żebyśmy zatrzymywali się w miejscu, bo będziemy, kiedy będziemy stać w jednym miejscu, no to po pewnym czasie nam się też to znudzi. Więc widzę też, że Pan Bóg prowadzi nie tylko nasze małżeństwo, ale też inne małżeństwa, że po pewnym czasie zaprasza do zmiany.
Tak.
I nawet teraz, kiedy nie posługujemy razem tak często, no bo <laughs> warunki czasowe nam nie pozwalają, to łapiemy takie chwile dla siebie, żeby być ze sobą i wspierać się w innych miejsc, w innym miejscu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chociażby w takim miejscu, kiedy faktycznie podjęliśmy decyzję, że razem będziemy chodzili na siłownię, tak?
Mhm.
Chociaż można powiedzieć, tu razem nic takiego nie robimy, ale jest to razem. My razem wychodzimy, każdy z nas idzie na, że tak powiem, na inną część siłowni, bo ma swój jakiś plan ćwiczeń, ale jesteśmy w tym razem, razem przeżywamy, razem dzielimy się, jak nam to idzie, jesteśmy ze sobą w tych chwilach, kiedy potrzebujemy też wsparcia.
Mhm.
I to jest chyba takie kluczowe, że nawet jeżeli my czegoś razem nie możemy zrobić, to, to na dobrą sprawę może trzeba zachęcić tego współmałżonka do tego, żebyśmy no właśnie coś, co robię ja, żeby zaprosić go do tego świata, tak?
Mhm.
Bo może to jest dobry moment na to, żebyśmy coś zaczęli od początku razem robić.
Mhm.
My razem się nie zapisaliśmy na siłownię, zaczęłam ja chodzić, bo mnie namówiła siostra. I po pewnym czasie <laughs> zaprosiłam męża, może byś ze mną jeździł. I to jest też taki, takie niesamowite, bo kiedy pojawiają się jakieś wątpliwości, jakieś pytania, to ja wiem, że mam człowieka obok siebie, z którym mogę porozmawiać, z którym mogę szczerze przeżywać to, co ja przeżywam.
Mhm. Tak. A teraz jeszcze chciałam Was zapytać o małżeńskie zmagania, o, o ten projekt. Skąd w ogóle pomysł, jak to się narodziło i co robicie w ramach tego projektu jeszcze?
Urodziło to się, nie pamiętam kiedy tak naprawdę, bo to dzisiaj tak właśnie też próbowałem sobie przypomnieć ten jeden kluczowy moment, kiedy to powstało i nie mogłem takiego momentu znaleźć. Także myślę, że to jest taki, taka suma pewnych kroków, które wynikały z, z tego, co robiliśmy, czyli i też z potrzeb, z potrzeb małżeństw, z którymi się spotykaliśmy, bo gdzieś naturalnie wyszło na pewnym etapie też naszej formacji, też we wspólnocie i tak dalej, że po prostu zaangażowaliśmy się we, zaangażowaliśmy się w projekty małżeńskie, zaczęliśmy prowadzić kursy małżeńskie.
Mhm.
Zaczęliśmy w nich uczestniczyć w tych kursach, zaczęliśmy nabierać doświadczenia, również też zaczęliśmy się kształcić w tym, w tym kierunku, ponieważ skończyliśmy studia na, na, na KUL-u z nauk o rodzinie, potem też takie archidiecezjalne studium życia rodzinnego też u nas w diecezji, dwuletnie.
Mhm.
Więc zaczęliśmy gdzieś tam w tym kierunku szukać informacji, zdobywać wiedzę, jeździć na kursy, na różne szkolenia i zaczęliśmy po prostu, znaczy te małżeństwa zaczęły się do nas zgłaszać same gdzieś na pewnym etapie, po to, żeby z nami porozmawiać, po to, żeby podzielić się doświadczeniem, po to, żeby zapytać o różne rzeczy.
Same.
I tak krok po kroku zaczęło to się rozwijać. Zrobiłem stronę internetową. Oczywiście nie jest to jakiś tam projekt stricte medialny, bardziej jest to projekt taki na żywo, że bardziej na żywo spotykamy się z ludźmi, na żywo prowadzimy kursy, natomiast również robiliśmy jakieś tam rzeczy w internecie, aczkolwiek nie było tego aż tak bardzo dużo.
Mhm.
Robiliśmy warsztaty małżeńskie takie dla, dla parafii, w różnych parafiach tutaj na Lubelszczyźnie.
Mhm.
To, to jest taki dziesięciotygodniowy projekt, raz w tygodniu spotkania w, w kościele, oparte właśnie na konferencji, modlitwie, warsztatach dla małżeństw. Bardzo fajnie to perforowało, także mm, bardzo dobry projekt. Oprócz tego no, cały czas spotykamy się z małżeństwami na indywidualnych konsultacjach.
Mhm.
Jeżeli nie możemy na żywo, to też poprzez, poprzez Zooma, czy to poprzez inne komunikatory gdzieś tam internetowe. Też w miarę możliwości staramy się pomagać jak tylko, jak tylko możemy. No i też takim niesamowitym doświadczeniem było tworzenie kursów małżeńskich. Też kiedy zaczęliśmy je robić sami, zaczęliśmy je testować, wdrażać pewne rzeczy i widzieliśmy, jak też Pan Bóg w tym działa, jaki jest odzew ludzi.
Mhm.
Coraz więcej ludzi zaczęło na te kursy przyjeżdżać i naprawdę widzieliśmy bardzo duże owoce tego wszystkiego. Także myślę, że to była taka, taka sukcesywna droga, gdzie Pan Bóg nas zapraszał do pewnych kroków, my na te kroki odpowiadaliśmy, stawialiśmy te kroki.
Mhm.
No i staramy się gdzieś tam to rozwijać do, do dziś.
A A teraz kiedy będziecie prowadzili taki najbliższy kurs dla małżeństw? Czy jest jakaś data ustalona?
Jesteśmy na etapie kończenia kilku projektów, które ruszą na jesień, więc jeszcze dokładnie dat nie znamy.
Mhm. Mhm.
Natomiast na pewno chcemy zorganizować też takie warsztaty online, bo bardzo dużo osób z Polski pyta, a my z racji też naszej rodziny, z racji naszych obowiązków zawodowych i tego, że nadal kształcimy się poprzez studia zaoczne, nie jesteśmy w stanie wszędzie dojechać.
Mhm.
W związku z tym na pewno wiele projektów uruchomimy takich online i też informacje na bieżąco będzie można znaleźć na naszej stronie internetowej, właśnie małżeńskie zmagania kropka p l, albo na, na mojej stronie takiej, gdzie prowadzę do rozwoju, kroki do rozwoju kropka p l.
Tak, ponieważ tutaj jeszcze można, mogę dodać tylko to, że, że to zaczęło też trochę ewaluować też na inne obszary, bo zauważyliśmy, że coraz więcej małżeństw ma nie tylko problemy takie w relacjach stricte, ale też na te relacje nakładają się inne problemy, na przykład natury finansowej.
Mhm.
Mhm.
Jesteśmy też obydwoje liderami edukacji finansowej Crown. W związku z tym też włączyliśmy kursy finansowe Crown, właśnie takie kursy, które uczą, jak zarządzać finansami, pieniędzmi, majątkiem właśnie w rodzinie. I żeby, żeby te, jak gdyby, nie chcę powiedzieć nieprawidłowości, ale pewne takie nieuporządkowanie w finansach nie wpływało na naszą relację, żeby najpierw te, te wszystkie przestrzenie uporządkować po to, żeby po prostu te relacje też były lepsze, bo bardzo dużo jest nieporozumień na tle właśnie majątku, finansów i tego typu rzeczy.
Relacje.
Też te, więc też to jest ważne i też gdzieś w tym kierunku yy, prowadzimy ludzi, też w tym kierunku też się sami gdzieś tam kształcimy.
Mhm. No tak, ten kurs polecam. Też ukończyłam i naprawdę otwiera oczy na wiele spraw i, i porządkuje. I tak, zapraszamy, polecamy taki kurs ukończyć, bo naprawdę można się pozbyć trochę problemów w tej kwestii finansowej, jak to, to prowadzić zgodnie z tym, co też Słowo mówi Boże.
Dokładnie. Tak.
To już tak na koniec. Ostatnie już pytanie, co byście mogli teraz tak, taką puentę jakąś taką przekazać osobom, małżeństwom, które zmagają się z kryzysami?
Mm. Myślę, że takim może oczywistą rzeczą, ale nie do końca oczywistą jest to, żeby się nigdy nie poddawać, bo nasze doświadczenie pokazuje, że nie ma małżeństwa nie do uratowania, że zawsze jest jakaś szansa, że Pan Bóg pragnie, żebyśmy byli szczęśliwi, Pan Bóg pragnie, żebyśmy trwali w tym małżeństwie, bo to On to małżeństwo zaplanował. I Pan Bóg daje siłę do tego, żeby zwyciężać problemy. Pan Bóg daje tą moc, natomiast też od nas zależy, czy my będziemy poszukiwać tej pomocy i czy będziemy chcieli tą pomoc otrzymać. Często jest tak, że jeżeli tylko chcemy tą pomoc otrzymać i wyciągamy do Pana Boga tą rękę, to On przychodzi z taką pomocą i On robi wszystko, żeby, żeby to małżeństwo uratować. Ale najpierw trzeba podjąć ten pierwszy krok i przede wszystkim się nie poddawać. To jest najważniejsze, żeby nie położyć przysłowiowego krzyżyka na małżeństwie, nie tylko po prostu walczyć do samego końca.
Myślę, że też naj-, taką najważniejszą rzeczą, krocząc w tym, w tej relacji małżeńskiej, jest również to, żeby nigdy nie patrzeć na swojego współmałżonka jako na wroga, tylko zawsze jako członka mojej drużyny. Czyli my jesteśmy w drużynie, my jesteśmy po jednej stronie. Ty chcesz dobra, ja też chcę dobra, tylko mamy inne spojrzenie na to. Więc kiedy będziemy po tej samej stronie, to zawsze jest szansa na to, że wygramy razem.
Dokładnie tak. Jeszcze tylko wspomnę odnośnie tego projektu Małżeńskie Zmagania, że to nie chodzi o to, że my się zmagamy między sobą, nie? I przeciągamy sobie linę na yy,
Kto silniejszy.
to jest takie zmaganie o małżeństwo, zmaganie o relacje, zmaganie o wspólne życie, takie wspólne zmaganie właśnie dążąc do jednego celu, grając do jednej bramki, idąc w jednym kierunku.
Tak. I na koniec już tak króciutko proszę Was o modlitwę za wszystkich oglądających, a szczególnie za małżeństwa, osoby, które też i walczą o małżeństwo, bo też ten kanał oglądają osoby, które są niestety w separacjach, w sprawach rozwodowych. O taką krótkie westchnienie ich intencji.
Panie Boże, ja Tobie oddaję tych wszystkich ludzi, którzy nas dzisiaj oglądają. Oddaję Tobie, Panie, te wszystkie małżeństwa, wszystkich małżonków. Oddaję ich w Twoje ręce. Wszystkie problemy, wszystkie kłopoty, wszystko to, co teraz przeżywają. Proszę Cię, Panie, abyś Ty zanurzył w swoim miłosiernym sercu. Ty, który jesteś Bogiem mocnym, Ty, który możesz wszystko. Ty, który, którego pragnieniem jest, aby każde małżeństwo było szczęśliwe, bo wierzę mocno, Panie, w to, że Ty zaplanowałeś każde małżeństwo, że Ty połączyłeś nas tym węzłem miłości i sakramentalnym węzłem małżeństwa. Proszę Cię, Panie, abyś nas prowadził do siebie, abyś otwierał przed nami nowe możliwości, abyś otwierał przed nami też swoje serce, abyśmy zawsze mogli Ciebie odnaleźć, zawsze wtedy, kiedy Ciebie szukamy. Poprowadź nas, Panie, swoją drogą, dotykaj nas, Panie, swoją miłością, tak abyśmy zawsze wpatrzeni w siebie, w Ciebie nigdy nie zbłądzili. Bądź z nami, Panie.
Prosimy Cię, Panie, abyś Ty swoją mocą, swoją miłością kruszył te mury, które zbudowaliśmy między sobą. Proszę Cię, Panie, też o uzdrowienie naszych serc, abyś Ty wlewał w nasze serca ogrom swojej miłości, tej miłości, która ma moc uzdrawiania, tej miłości, która ma moc przenikać nasze serca, nasze myśli. Proszę Cię, Panie, przyjdź do nas ze swoją miłością i naucz nas, jak kochać prawdziwie, aby nasza miłość była na wzór Twojej miłości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen.
Amen. Dziękuję Wam pięknie za Wasze świadectwo, za tą modlitwę i Pan Bóg niech Was prowadzi, błogosławi Wam każdego dnia i w Waszej posłudze, w życiu, w codzienności. Niech umacnia Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie, pozdrawiamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
I życzymy pięknych relacji małżeńskich.
Tak. Z Panem Bogiem. Dziękuję bardzo.
Z Panem Bogiem.